Z tej strony Survi, a my dalej bawimy się w Hogwart, Dziedzictwo Hogwartu. Jak widzicie, ja jestem tu na misji, którą mieliśmy zrobić w zeszłym odcinku, ale nam wyszło jakieś tam dłuższa ta misja, niż się spodziewałem, więc tak.
Mister Woodcroft certainly knew how to
Po pierwsze, chcę zebrać te skrzyneczki. Po drugie, rozpocząć i zakończyć tą misję. Jak nam starczy czasu, to jeszcze tu wrócimy i zaczniemy sobie czyścić znaczniczki.
Alohomora.
By, żeby mieć już też w miarę mapę na sto procent wyczyszczoną, bo tylko zostanie nam Hogwart do czyszczenia, ale Hogwart to jest Hogwart, bo nic nie widać. Niestety, a na tych dużych mapkach na szczęście mamy coś takiego jak Revioso w powietrzu, co nam praktycznie wszystko...
Revelio.
Reverio, co nam wszystko praktycznie ładnie, pięknie podświetla.
It's like a place right out of a storybook.
Nie pitol. Tu jest ta skrzynka. Co mamy? Psia. E, upgrade, znaczy taki upgrade kosmetyczny do... Yy, nie to chciałem. Mm, upgrade kosmetyczny do różdż, różdżki, ale ja już mam ten swój.
Alohomora.
Tak go nie widać. Tak go nie widać i tak go nie widać w ręce naszej postaci. Więc ja nie wiem, po co to zostało wprowadzone. Chyba jako znajdźka taka dodatkowa. Bo nie mieli pomysłu, a wprowadźmy rękojeści na różdżkę. <laughs> Mam wrażenie. Ale dobra. Ciach, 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 gdzie jest ta skrzynka? Panie kolego, kto tu mieszka? Worek w domu? Z ciuchami? Boże święty, ja rozumiem, że osiemnasty czy tam siedemnasty wiek, ale bez przesady, strzała brązowa. A Michaelsa też bym szukał przy okazji.
Revelio.
A to postać zareaguje, jak zobaczy. Jest taki plus chociaż. Herby. Uuu. Dobra, Demigosa tu nie ma, bo też nam niedużo brakuje. I też mielibyśmy wszystkie zebrane dziady. Mm, tutaj, tutaj, tutaj coś jeszcze jest w tym budynku? Chyba jest. A moment.
Revelio.
Tu nie widzę Daimosa. Tutaj widzę skrzynkę za to. I kolejny rudzielec. Ech.
Alohomora.
Tu w ogóle Daimigos jest? Bo tak się zastanawiam, czy tu jest w ogóle ten Daimigos, czy ja tak szukam, szukam, a go tak naprawdę nie ma. Hm. No dobra.
Chyba nie ma, ale zobaczę jeszcze.
What do you have in store for me this time?
Manekin czarodziej czarownic. Ty, ja bym mógł na tym kłaść ciuchy, to bym był happy. Dobra, tu w ogóle jest Daimagos? Ma być. Hm. To poszukajmy go, może gdzieś się znajdzie.
Revelio.
Na pewno tu jest kartka dotycząca pewnie dębu. Olbrzymie drzewo cienia. Mhm. Nie. Lecę domkami po kolei, żeby mieć spokój, czysto, ładnie. Klarownie. Że jak w jednym nie będzie, to w drugim będzie i tam z tyłu jest... A. Punkt szybkiej podróży. Proszę kwio.
Revelio.
No nie, tu też byłem i też Daimosa nie było. Tu też byliśmy, Daimosa nie ma. W tej chacie nie byliśmy, nie sprawdzałem.
Alohomora.
Trzeci poziom. No.
Revelio.
Dobra, skrzynka, skrzynka. Kto schowa skrzynkę w deskach? Nie wiem. Yy... Nie, tu nie ma Daimosa. Zestaw leśny. Ja mam szar podróżnika i mi to pasuje. To ten kaptur mnie trochę wkurza, ale... Chociaż mam Hufflepuffa, to tyle mnie pociesza. Dobra, tu nie ma. Tutaj wbijałem chyba, bo tutaj był ten.
Revelio.
Nie, tu nie ma. Lecimy dalej. Bo jeszcze ta chata nam została.
Not sure how I'd fare in a little place like this. What do we have here? A demiguise.
Dobra, gdzieś tu jest, ale cholery nie widzę. Chyba że na piętrze.
You can feed a beast or it can feed you, if you get my meaning.
Hmm. Siema skrzat. O, jest. Dobra, to poczekamy do wieczora, żeby już mieć go z głowy też, bo nie uśmiecham się go znów szukać.
I dream of for me.
Mhm. O, Skrat w ogóle gdzieś wyparował. No dobra, bo mamy w tym, w tym odcinku zrobić dwa questy, ale w sumie trochę się pobawimy z pobocznymi.
Wonder who lives here.
Tu też nam nic się nie stanie chyba. Okej, tu jest zapalanie.
Oh, here's a pleasant surprise. Revelio.
Dobra, jedno widzę, jeszcze dwa powinny być. Drugi widzę. Teraz trzeci pewnie będzie gdzieś w tej okolicy. O, szlak.
Incendio.
Aha. Yy, kon... Właśnie.
Confringo.
I gdzieś tu był ostatni. Tam.
That's that. Settled.
O Jezus. Nie tyle co trudne, co po prostu wkurzające jest to szukanie. Powiem szczerze, że te łamigłówki są bardzo proste. Dobra.
The Ashwinders cannot be allowed to run roughshod over our way of life.
Is everything all right, Madam...
Olivier, Madam Olivier, and no, everything is not all right. The vermin known as the Ashwinders have infested nearby Clagmar Castle, disrupting not only our sense of peace, but our valuable trade. It appeared that they were finally going to slither away until Silvanus Selwyn arrived.
Silvanus Selwyn?
Head rat. My guess is that if someone were to take out Selwyn, the rest of the Ashwinders would disperse. But Selwyn is a skilled wizard. I certainly can't take care of him myself. Believe me, I wish I could. I'm at my wit's end.
What's so dangerous about the Ashwinders?
They're not your typical thieves and extortionists. Not that typical thieves and extortionists are lovely company. They would not leave poor Bella Navarro alone. She'd given them everything, but still they kept threatening her. She was ready to go back to her family in Italy, almost lost her livelihood. They are ruthless.
Where is Clagmar Castle?
Clagmar Castle's along the south coast, south and to the west of here.
Silvanus Selwyn? I thought Victor Rookwood headed up the Ashwinders.
Selwyn's one of Rookwood's lieutenants. Not quite as terrifying as Theophilus Harlow, but a menace nonetheless.
I could take care of Selwyn for you.
Goodness, no! I'd never ask a student to confront Selwyn. But I'm offering a nice bounty on his head. Feel free to put the word out.
Diffindo.
I only want Cragcroft to go back to normal. I'm tired of living under the thumb of Selwyn and
<laughs> To idziemy sobie zapolować. Ciekawe ile płacą.
Sounds as if Silvanus Selwyn has to go.
Ciekawe ile zapłacą za usunięcie jej faktycznie. Dużo czy mało, zaraz się okaże. Ciekaw jestem, jakby było też wyglądało to, jakbym faktycznie ją wcześniej zabił. Ale zaraz się okaże. Mhm.
This must be the castle that Silvanus Selwyn and his thieves are in. If I can just get to him, I should be able to disband the group.
Now, where did I set my traps?
Serio, Will?
Lower Hogsfield? Oh, manners are important, though, aren't they?
Petrificus Totalis.
Even in a fight.
Mhm, mhm. Teraz pytanie, jak tam wejść, żeby nie zrobić problemów nigdzie sobie.
I don't like the looks of that encampment. Confringo.
No dobra, widzę.
Revelio.
It's exhausting, standing here all day waiting.
Quiet as a mouse round here. Can't say I'm I.
I've robbed every traveling vendor that's passed through here.
I've no idea what Selwyn sees in this place. Nothing left to steal from Moonridge View.
Get back here or I'll have you stewed like a lamb!
Nie, tu nie ma. Nie wiem, do kogo tu się drzesz.
Back for more, I Petrificus Totalis! You li- knew I'd find you.
Hm. Nie wiem, co oni tak stoją uzbrojeni, przecież mnie tu nie ma.
Petrificus Totalis.
Nie ma, bo to znów zaalarmuje wszystkich. Z całej tej dzielnicy.
Rookwood should never have put Selwyn in charge. Although I suppose Selwyn is better than Harlow.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. I nie ma.
Coś tu jeszcze jest?
Always one in there.
Na piętrze nie.
Selwyn would be as sick of this hole as we are if he'd been camped out here as long as we have.
Zabójczyni ćwiczy cardio, widzę.
I hope Rookwood knows what he's doing.
No ewidentnie cardio ćwiczy. Albo zgłupiała.
Petrificus Totalis. Revelio.
Ten zgłupiał i trenuje.
I don't feel bad fleecing those cape flappers in Cragcroft.
If Selwyn's plan works out, you suppose we'll all be rich?
Petrificus Totalis.
Ten dalej zgłupiał? A, bo tego zespiło w chuj, w złym miejscu. Stary! O w dupę. Dobrze, to praktycznie trzy czwarte świata można rozwalić na spokojnie. To duch. <laughs>
There's Selwyn. I wonder if I can pull his guards away.
I'd rob my own father if they
Got my eye on a few nearby hamlets. They're in more danger than they know. I'll let you know when you can have some.
Petrificus Totalis.
No one tells me
Diffindo. Expelliarmus.
How you are. I've heard centaurs quieter than you.
That's it for Selwyn. I should go and see Madame Olivier back in Cragcroft about that bounty. Confringo!
I've seen you.
Nic nie widzisz. <laughs> A ostatni gdzie stoi, tak z ciekawości?
Revelio.
A tam stoi.
Expelliarmus.
Someone messing about.
Coś się wygłupia. Siema!
Confringo! Expelliarmus! Diffindo!
I want.
Bombarda!
<laughs>
Wait till Sebastian hears about this. An Ashwinder.
Popiełek, no wiadomo. I co, tą okolicę mamy wyczyszczoną, tak? Tak, to może jeszcze zróbmy sobie za to to. Bo to jest ogólnie szybkie, na szczęście. To nie zajmuje dużo czasu.
You, you dare! Thought we'd forget about that goblin helm you nicked.
To, to jest kurna.
Confringo!
Jak go wystrzeliło przeciwnika, to nawet nie wiem, gdzie on wylądował. Dobra.
Mm, jak to ma wyglądać? Od tego zacznijmy. Okej. Nie tak. Coś czuję, że w te mam się wcelować po prostu. I się wpasować. Hm. Tak, ewidentnie muszę się w te jakoś wpasować. Pytanie brzmi, jak się wpasować w te punkty. Okej. Chyba że wykorzystać trochę... Te dwa? Nie. Chodzi głównie o te punkty, bo inne nie wchodzą mi w zasięg. Więc okej. Mhm. Jakoś tego nie widzę w żaden sposób. No, chyba że jakoś tu... O! Wilk. Udało się chociaż. Dobra. Skoro się wilka udało złożyć... Coś tu jeszcze jest w ogóle, jeśli chodzi o stoły? Nie, tylko jeden stół i platforma lądownicza.
Diffindo. Revelio.
Może plat- za platformą się rozejrzyjmy, może się znajdzie akurat. Przy okazji drogi tam do pani Oliw... Hiacynty. Eee, wait, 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 wait. Nie robię tego, bo zgłupieję.
Perhaps not the best place to be caught alone.
Dobra, może gdzieś tu.
Revelio.
Nie, tu widzę, że sama zagadka Merlina i trochę popiołków.
Haven't a clue.
Na dole raczej śmiem wątpić. Zazwyczaj jest w wysokich punktach. Trochę taki schumany lekko ten przypunkt jest. Ale jak go nie znajdę w drodze do, to już się mówi trudno.
Betting on the dragon fight.
Revelio.
Hmm.
Widzę balony ewentualnie. On też czasami doprowadzą nas do takiego punktu lądowniczego. Ale chyba nie tym razem. Więc dobra. Ale i tak wolę je przebić, żeby już mieć spokój.
Revelio.
Hmm. Nie, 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 nie. Dobra. To jest punkt, no, merlinowskiej zagadki. Tu jest handlarzyna jakiś. Nie gadałem z tobą.
Uh, hello. Do you have anything for sale?
Uh, that I do. The name is Rohan Prakash, and welcome to the oldest shop in the region.
Is that right? How long have you been in business?
Well, I've only been running it a short time myself, but my father ran it for many years before he fell ill.
Congratulations on your many years of success, to you and your father.
Thank you. Uh, from both of us. Perhaps one day his health will improve, and we'll work side by side once again. But for now, a word about your health and safety. I assume you're as concerned as the rest of us about the Goblin uprising, the Dark Wizards, even the Dugbogs have gone mad. But our shop can sell you any number of supplies that will help to keep you safe from all of that. Please have a look, and do come back. You're always welcome here.
Thank you, Mister Prakash. Best of luck to you and your father.
I appreciate your words.
What do you have for sale?
Pewnie masz lotkę na szczęście. No.
Please have a look. An excellent purchase.
Właśnie, głównie ja po to przyszłem.
Thank you. I hope to see you again.
Ni chuja, nie zobaczysz mnie, bo ja wszystko gotuję sobie sam. Tylko szczotek się nie da zrobić samemu, no to trzeba kupować. Siema, troll. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Dobra, Hiacynty Oliwier już.
Have you heard any news about Silvanus Selwyn?
Selwyn has been taken care of.
You defeated Selwyn? Merlin's beard. A student took down one of Rookwood's top filth. Then I suppose this bounty is yours. Well deserved.
I'm glad I could help protect Cragcroft from the Ashwinders.
The thieves will finally leave us alone. Thanks to you. You're welcome in Cragcroft any time. It's such a pleasant place when it's not being threatened by Ashwinders.
Idiota.
Confringo! Expelliarmus! Diffindo! Bombarda!
Goblin idiota.
Thank goodness Selwyn.
Dobra, to jeszcze mamy jedną misję. Jeśli chodzi o poboczną, mianowicie mi chodzi o dzwoniące portret w tarapatach, mapa Hogsmeade i zostawimy go w świńskim łbie. Nie no, faktycznie, jak kurę skarży, to skarży pyta, to powinien być gdzieś indziej odłożony. Zabierz ramę do pubu, yy, pod albo do gospodarstwa pod świńskim łbem. Nie no, świński łebek.
Oh, my dear biscuit.
Uratowałbym ci ją, ale mam jakiś błąd dziwny. Panie, chcesz pan obraz?
What is the meaning of this? This isn't the Three Broomsticks.
No, it's not. It's the Hog's Head.
Did you fall into a cauldron of stupid potion? You've brought me to the wrong place! It's absolutely vile in here.
It's no Three Broomsticks, that's for certain.
Please, you can't mean to leave me here. Please.
Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home.
Oi! I normally toss the both of you out. I like the look of the fancy man. Target practice. <laughs>
<laughs> Bastards.
Półka dziwactw. Nie no, ja wolę tu niż mieć problem, problemy w postaci...
Please, you can't leave me here. Squalor does terrible things to my complexion.
To się przy, przyzwyczajaj. Dobra, to teraz zróbmy sobie tak. Bo mamy dwie misje z Nati. Ale z Nati raczej będziemy tylko gadkę mieć. Więc polecimy sobie do Nati. Hogwartu. Wielka sala. Znowu o dziwo. A potem wejdziemy na centaury.
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo powder.
O, nie ma jej. Dobra, poczekajmy.
Some days are more difficult than others.
Natty, is everything all right?
<sighs> There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matabeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't.
It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it.
That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences.
I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause.
Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Thank you for speaking with me. It was very helpful.
Tak jak myślałem, szybka gadka. To teraz pójdziemy sobie na pomoc centaurom. Do naszej Poppy. Mm, pewnie jakąś jaskinię nam da teraz, bo jest już na mieście. Bo nie na mieście, tylko na świecie. Więc coś czuję, że jakąś misję nam zleci.
What are you up to now?
Mhm. Czy jakieś pewnie będzie jakaś większa jaskinia i będziemy w niej coś szukać.
Mysterious and a bit unsettling. What to do?
A jakże.
You made it!
Powiedz mi, że tam są dwie skrzynki, bo się wkurwię.
I take it this means you had some luck at the library?
It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Dorran told us about.
Impressive, especially with how little information he gave us.
Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point.
Did you discover why people avoid this cave?
Ridiculous, really. Rumor was that the cave drove people mad. I couldn't find any account by someone who had been in the cave, though. So either it is a rumor, or anyone who went in wasn't in any state to speak of it afterwards.
Well, we're here. We might as well have a look.
Agreed.
I wonder if you'd go
No dobra, tylko sobie coś sprawdzę jeszcze na szybko. Dwie skrzyneczki, więc jak to się zrobi, to mamy tu praktycznie region wyczyszczony na sto procent. Tu też będzie jest związany z tym questem. Co tu miałem taki dziwny obszar.
staring directly at a moonstone.
Ale centaury i kamienie zajmiemy się w następnym odcinku, żeby już tutaj nie przedłużać. I tak mamy pół godziny nagrania, więc cześć, czołem, na razie, hej!